Nie mogłem patrzeć na niego, ale zmieniłem, potem w ogóle zmieniłem podejście, nie? A potem go spotykasz tego człowieka i on jest przestraszony nawet ci w twarz powiedzieć cześć, tylko on cię omija, a wiesz co chodzi.
Znaczy ciebie się może bać, wiesz, dzień dobry panie Jacku.
Nie. Siemano Greg, Jacek Goralski z tej strony. Słuchaj, mamy do ciebie taką sprawę, to jest z chłopakami, chcemy do ciebie jutro przyjechać. Oficjalne przekazanie koszulki VfL Bochum.
Jak pewnie zauważyliście, firma InPost jest nie tylko strategicznym sponsorem reprezentacji Polski, ale także food trucka. W związku z tym my się na mecz reprezentacji Polski wybraliśmy. Będziemy oglądać mecz Polska-Holandia, ale nim to zrobimy, mamy dla Was zaproszenie.
Znaczy tak, my idziemy na meczyk, ale zostawiamy was w bardzo dobrych rękach, bezpiecznych rękach Jacka Góralskiego. Przy okazji to będzie odcinek, w którym będzie można odkryć prawdziwą tożsamość Grzegorza Gancewskiego, czyli tak zwanego Grega z Twittera. Serdecznie zapraszamy.
Jedna rzecz a propos Bundesligi, no bo jednak spełniłeś poniekąd swoje marzenie, oczywiście trudno powiedzieć na razie, na jakim to jest etapie, bo tak jak powiedziałeś, Bochum jest w trudnym momencie sezonu, ale widzisz taką różnicę pod kątem intensywności treningów i gry?
Tak, widzę, no.
I na czym to polega?
Jeżeli chodzi o treningi, no to intensywność jest mega wysoka.
Mhm.
Zobaczymy, jak teraz będzie, jak nie wiem, przyjdzie jakiś nowy trener. Ale pierwsze treningi to ja załóżmy przyjechałem, nie, miałem przerwy po kadrze, po tym meczu z Belgią. 2 tygodnie i trener od przygotowania, trener Karol, nazwisko Bortnik.
Bortnik, tak.
Tak.
Tak, wysłał mi plan, trenowałem sobie na wakacjach tam 2 tygodnie. No i przyjechałem tutaj i oni mówią, że od razu mam trenować. No i wiesz, pierwszy dzień 2 treningi, potem od razu jeden trening, potem z siłowni jeszcze miesiąc, potem miałem w gierce jakieś tam w sparingu grać. No ale wiesz, już dostałem tą piłką, mówię, nie no, nie gram w tym sparingu, trener się pytał jak nogi, ja mówię, że trochę, no odczuwam, bo nie trenowałem 2 tygodnie, no to co będę 2 razy trenował jeszcze sparing. No ale intensywność mega wysoka i wszyscy piłkarze są przygotowani dobrze do sezonu. Nawet tutaj są piłkarze, którzy mają, kapitan jest na mojej pozycji, ma 36 lat.
Ty masz coś szczęście do tych kapitanów na twojej pozycji.
Tak, ja nie wiem, gdzie ja nie idę, do jakiego klubu ja nie idę, ja zawsze kapitana mam.
To jest ten Francuz, tak?
Szedłem, słuchajcie, szedłem do Wisły Płock. No może nie takim drugim kapitanem był Bartek Sielewski, no to musiałem z nim walczyć, wiadomo. Potem byłem w Jagiellonii, kapitan Rafał Grzyb.
Okej, no też.
Przychodzę, mówię, nie no ten Grzyb, mówię, wiesz, nie mogłem patrzeć na niego, ale zmieniłem, potem w ogóle zmieniłem podejście, nie? Te pierwsze takie, wiesz, jak byłem młody, mówię, ja...
To się zapalałeś, że musiałeś od razu, wiesz.
Trujący grzyb.
No mówię, nie no Grzyb, on mi tam siema, ja mówię, siema, coś gada do mnie, wiesz, nie chciałem gadać w ogóle z nim. Tak samo na kadrę przyjeżdżałem, Krycha tam gra do mojej pozycji, coś tam gada, mówię, weź. Wiesz,
Później Diakow w Ludogorcu.
Jak właśnie?
do Ludogorca idę, ty. Oni we mnie, no ten Diakow, ja patrzę, on kapitan, wiesz. I wiesz, ale Diakow, słuchajcie, Diakow dla mnie, mega piłkarz.
I z takimi umiejętnościami, co on miał, on bardzo mało osiągnął, bo grał tylko w Ludogorcu całe życie w reprezentacji Bułgarii. I też kapitanem był w reprezentacji Bułgarii. On powinien dużo więcej osiągnąć. Mega piłkarz, mega.
I mówiłeś, że fajny jako człowiek, prawda?
Tak, i fajny jaki człowiek. I ja potem, wiesz, po jakimś czasie mówię, co ja będę z nimi walczył, wiesz. Czy z Grzybkiem. Ja z Grzybkiem teraz mam dobry kontakt, rozmawiamy cały czas, wiesz. Jadę do Białegostoku, się spotykam z nim, ale jak przychodziłem taki młody, byłem, mówię, nie no, gdzie to ja będę z nim gadał, wiesz. On jest kapitan, gra na mojej pozycji, ja chcę z nim walczyć, nie?
<laughs> Nastawiony bojowo. Ale
I słuchaj, no i przychodzę tutaj, kolejny kapitan. No i wiesz, no ale co no.
zmienili ustawienie i miejsce się znajdzie.
Ale też bardzo fajny człowiek.
Mhm.
Podejście do treningów codziennie, wiesz, zaangażowany,
Aha.
pomocny. Ale wiesz, ja teraz też nie jestem taki, że ja tu przychodzę i ja potrzebuję pomocy jakiejś. Ja przychodzę, robię trening, ja tu nie chcę, żeby ktoś mnie tu niańczył, wiesz.
Pewnie. Robisz swoją robotę.
Jacek coś się mnie pytał, ja tego w ogóle nie oczekuję od ludzi, wiesz.
Ty jesteś personą, wiesz, ty się...
Ja przychodzę, rozmawiam, wiesz, robię trening, ślizgi robię, wiesz, <laughs> walczę, będę grał, to będę grał, jak nie, no to będę dalej ciężko odpracował, nie?
Jednym z twoich najlepszych ziomków na kadrze jest Łukasz Skorupski.
Tak.
Czy najlepszym? Czy jednym z najlepszych?
Mam kilku, ale ze Skorupem załóżmy w pokoju jestem, nie wiem, czasami dają pokoje, że każdy jest tam, mówię, dawaj Skorup, weźmiemy dwójkę, będziemy se gadać w nocy, nie?
Ale Skorup jest wysoko. Tak.
<laughs> Bierzemy sobie dwójkę i se gadamy tam, nie wiem, 24, pierwsza w nocy, opowiadam mu tam jakieś historie, on mi opowiada, jak był mały. No i wiesz, i leżymy, leżymy, w pewnym momencie śpimy i rano się budzimy, nie?
<laughs> Ale właśnie to mnie ciekawi, bo Łukasz Skorupski udziela bardzo mało wywiadów ostatnio w ogóle. Ja nie pamiętam, kiedy był z nim wywiad w polskich mediach, we włoskich mediach.
I to jest właśnie moim zdaniem, no on by chciał, żeby wszyscy go znali. Wiesz jak to jest, no grasz w reprezentacji i skoro mówi czasami, i on czasami mówi, nie, no mówię, tu mnie ktoś nie obserwuje, tam mnie ktoś nie obserwuje.
No ale wystarczy, że przyjdzie do food trucka.
No ale to wiesz, to też musisz czasami się do ludzi otworzyć,
No
No tak,
nie?
tak.
tak, faktycznie.
Czyli to, no ale może jak będziesz z nim następnym razem gadał do tej pierwszej w nocy, no to porusz wątek food trucka, bo my go oczywiście bardzo serdecznie.
Ja mogę z nim też przyjść, wiesz, mu pomóc.
O!
O, od razu on się, wiesz, wyluzuje.
O! To będzie zupełnie inaczej.
Wiesz, bo czasami jest tak, że on niby chce, no ale wiesz, z dwóch przyjdziemy, jest raźniej, nie?
No tak, troszeczkę się wtedy...
No właśnie i teraz w związku z tym, że on nie udziela wywiadów, ciebie chciałem zapytać, jaki to jest gość, bo jest to postać też, powiedziałbym, bardzo ciekawa.
No ciężko określić Skorupa. Na pewno bardzo go lubię.
Jaki to jest gość?
Bardzo go lubię. Bardzo dobry bramkarz. Jak każdy ma jakieś tam swoje schematy ułożone w głowie.
Mhm.
Pozytywny, charakterny. To mi się też w nim podoba.
A w jakim języku rozmawiacie?
Z polskim. Ale czasami mu słów brakuje. No wiesz, on ma żonę Włoszkę, tyle lat już jest tam.
On uważa, że lepiej mówi...
On już powiedział, że zostaje we Włoszech.
Mhm, po karierze.
Tak.
On powiedział, że jemu jest dziś łatwiej udzielać wywiadów w języku włoskim niż po polsku. No z racji tego też, że jest Ślązakiem, on mówi bardzo mocno gwarą.
No ale słuchaj, my na kadrze mamy tak, że no spotykamy się, załóżmy, jest zgrupowanie. No i siedzisz, są te stoły, ty jesteś tu, ty jesteś tam. No i z tym gadasz, tym gadasz. Potem jest koniec, załóżmy, kolacji, no to idziesz znowu kawka. Ostatnio była taka sytuacja na kadrze, pierwszy raz tak było, Że poszliśmy w kilka osób, załóżmy był Glikson chyba był, ja byłem, Grosik był, Szczena był, Lewy był, Milik był.
No, mocna ekipa.
No i tak, wiesz, rozmawialiśmy mega długo. No i potem chyba kilka osób poszło. No i tam był Lewy chyba Szczena, no i tam pytania mi tam zadawaliśmy, wiesz, a tam pytanie Lewy, a o to, co myślisz o tym, wiesz. Szczena, co o tym myślisz. No ale to jest ciekawe, wiesz, bo ja lubię im zadawać pytania, bo wiem, ile oni...
Ale ty im zadawałeś pytania, tak?
Tak, ja im zadawałem jakieś pytania, bo wiem, ile oni w piłce osiągnęli.
Aha.
No i taki Szczęsny, załóżmy, jest w Juventusie, no to się go pytam o to, co myśli o tym, wiesz, Lewego się pytasz o to, a niektórzy to mają taki schemat, że wiesz, znaczy nie, że się nie chcą po prostu się o to go spytać, nie?
Boją się? Aha.
A co ja mam do stracenia się tam, Lewy, co o tym myślisz, wiesz?
Że tak. Teraz jak go zapytasz o Barcelonkę, wiesz, będą
No.
O.
nowe informacje.
Nie no, wiesz, no, szacunek, że polski piłkarz jest w takim klubie.
Nie no, jasne.
No ale też trzeba innych doceniać, wiesz, no Glik też dużo osiągnął, wiesz, w Monako był,
Pewnie, pewnie.
Ale też miał trenerów ciekawych i z zawodnikami, nie
we Włoszech, wiesz, kapitanem był, no dużo też, dużo osiągnął, nie?
To cały czas jest.
z Mbappé w jednej drugiej.
Krycha, no wiesz, no Krychę te kupili do Paris Saint-Germain. Za ile oni go kupili? 29 milionów?
No około 30, jak nie więcej nawet.
30 z okładem moim zdaniem.
No.
No to są piłkarze, wiesz, którzy zrobili grube transfery i dużo w piłce osiągnęli.
Kto będzie trenerem z tej grupy? To jest ciekawe, nie? Jak się tak na to spojrzy.
No Lewy myślę, żeby chciał być.
Ale myślisz, żeby chciał być? Mi się wydaje, że
Znaczy nie, jeżeli chodzi o
nie będzie mu się chciało.
rozmowy, no to Lewy chciałby, wiesz,
Wiedzę, spojrzenie na...
Tak, rządzić.
rządzić. No ale czasami jest tak, że ktoś inny ma wizję też inną. Zielu też ma ciekawą, wiesz, wizję. No, Ziela musicie wziąć. Był w Foot Trucku? Zielu?
Dzisiaj z nim pisaliśmy nawet, wiesz?
Nawet mi nie mów o tym, bo on ogląda.
To możemy zrobić, słuchaj, wiecie jak możemy zrobić? Trójkę może, my tu usiądziemy, ja, Zielu i Skorup.
O,
Ale zestaw. To
No.
to jest fantastyczne.
jak najbardziej.
To przed mundialem to robimy.
No. No.
Przed mundialem to robimy.
Nie, no dużo zawodników na temat piłki.
A
O, Glikson może być trenerem.
tak?
No, Glikson może być trenerem. Glikson, wiesz, tak, w kilku językach, tak.
No on taktykę rozumie bardzo dobrze, na pewno. Rozumie też szatnię. Prawda? W kilku językach rozmawia.
Rozumiesz, jak w kilku językach rozmawia? On myśli...
Wie, kiedy piłkarze muszą się wyluzować, a kiedy się skoncentrować.
Tak, no Grosik myślę, że nie chce być trenerem. Grosik ma szkółkę.
Grosik chce być działaczem.
Grosik ma szkółkę przecież, tak?
Grosik chce być działaczem PZPN, przecież
Tak.
Tak?
mówił. No tak, bo najlepsza baronem chce być.
Ja też bym mógł taką funkcję mieć, załóżmy, nie wiem,
Chcę być baronem.
prezesa Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej.
Pomorskiego.
Bym sobie jeździł na te mecze.
<laughs> Wszystko przed tobą.
No, ja bym się widział w takiej funkcji, wiesz, siedzę sobie, rozmawiam z prezesem Kuleszą, się spotykamy.
<laughs> A powiedz mi, a Kizo się zna na piłce?
No jak, no Kizo jest przecież kibicem Lechii.
Tak?
No on jest z Gdańska generalnie, tak.
A takim, no z Gdańska jest, ale taki, że
Kiedyś mnie prosił prezes Wisły Płock, żeby Kizo wystąpił w Płocku na, co to było?
na dożynkach.
Nie, koncert jakiś był, hip-hop festival, coś takiego.
Tak.
A było no?
W koszulce Wisły Płock, no ale wiadomo, że jest ciężko, bo Kizo jest kibicem Lechii.
No nie, no. Lechi.
Zna się? Był na meczu ze Szwecją.
Tak?
Mhm.
Był, no.
Zna się, no.
No też z Łukaszem Zwolińskim widzę, że tam czasami
Tak.
Tak, nie wiem, czy on czasami w piłkę kiedyś nie grał, jak był młodszy.
łapie. Okej.
Tylko świetnie zapowiadającą się karierę przerwała groźna kontuzja kolana.
Ale też jest taki jego kiza kolega jest taki fajny, taki lewy.
Mhm.
Prawdziwy lewy.
I z nim też mam bardzo dobrą relację, bo on się mega dobrze zna na piłce, żyje piłką.
Mhm. Mhm.
Czasami sobie piszemy na WhatsAppie, po meczach jakiś czy coś, widzę, że on mega piłką żyje i jak się spotykamy, to on też zawsze jest. Też go pozdrawiam i on mega kumaty jest na temat piłki, bo żyje Lechią.
Mhm.
Okej.
Reprezentacją, Lechią.
No tak. To co?
Ale słuchaj, odnośnie tych właśnie chłopaków z Gdańska, no to wiesz, to też czujesz, czy masz, tak jak mówiłem wcześniej, czy masz, czy się z nimi dogadasz, czy nie, no bo tam jest, wiesz, tak jak powiedziałem, jest dużo osób, no ale z tym o piłce ten się zna, no to już rozmawiasz, nie?
No.
A jak doszło do tego twojego występu w filmie?
To też przez mojego znajomego, film będzie się nazywał Konfuzja, ale nie chcę wam zdradzić szczegółów, będzie
Mhm. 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 Andrzej Grabowski chyba tam, tak?
Ale czekaj, ale
Grabowski też tam jest, tak? Milowicz,
Mhm.
jaką tam rolę dostałeś?
bardzo ciekawą.
<laughs> Epizodyczną.
Wiecie coś o tym, czy nie?
Tak, tylko...
Andrzej Wawrzyk też tam jest.
Mhm.
No, będzie ciekawie, będzie ciekawie. Przylatuję samolotem i przywożę...
Ale będziesz bandytą?
Tak.
A, jest, to jest.
A, pięknie.
Przywożę coś nielegalnego. Coś w takich woreczkach. Ale w takich grubszych. <laughs>
A czy to jest rola mówiona? Będziesz miał jakąś kwestię do wypowiedzenia, czy?
Tak?
Tak, coś tam mówię.
Okej.
No ale to nie jest długa rola, ale...
Okej.
Wiesz, ty jesteś charakterystyczny.
Okej.
No.
No, pasujesz,
To jest coś takiego,
W
naprawdę do tego.
co...
okularach, wiesz.
No.
Bo jeszcze wtedy te oko miałem takie czerwone, mówię, dodawaj, w tych okularach zrobimy, nie?
No, to jest... Wiesz, chcieliśmy w ogóle dzisiaj doprowadzić do takiego spotkania a propos tych okularów, bo mi się to zdjęcie z awatara niejakiego Grega z Twittera przypomniało, bo znasz tę postać.
A co z tym Gregiem właśnie? Chciałbym się kiedyś z nim spotkać.
No!
Jedziemy dzisiaj do Essen, musimy go jeszcze, wiesz.
Czekaj.
A on w Essen mieszka?
On mieszka w Essen.
Mieszka w Essen, niedaleko.
Nie gadaj.
No, on mieszka w Essen. Słuchaj, jeśli jeszcze znajdziesz trochę czasu, to może nam się jutro uda.
To jutro się możemy złapać i wiesz.
No, to chodźcie, może możemy jechać do niego jutro.
Tak?
Nie ma problemu,
No to tak, no to możemy jechać.
No to robimy.
dogadamy się z nim.
No to dobra, to robimy.
Wtedy koszuleczkę byś mógł mu
Czekaj.
No to wezmę.
przekazać, o którym mówiłeś.
Czekaj, czekaj. To czekaj, czekaj. To nagraj film, wyślę mu, bo na Twitterze mu wyślę.
No to dawaj.
No to dobra, proszę cię bardzo.
Siemano Greg, Jacek Goralski z tej strony. Słuchaj, mamy do ciebie taką sprawę, to jest z chłopakami, chcemy do ciebie jutro przyjechać. Wiemy, że mieszkasz w Essen, a my jesteśmy bardzo blisko.
Bardzo blisko.
Przywieziemy ci koszuleczkę, także dawaj znać, jutro się spotykamy.
No i dobra, gitara, ja to wysyłam.
Jacek również. Witam.
Witam serdecznie. Kogo chciałeś nam przedstawić?
Jest ona koszulka?
No to musimy zdjęcie zrobić taką,
Chodź,
Ty.
wiesz.
zmieścimy się. No to jest za typ, wiesz.
To jest gruba z Twittera, wiesz.
Mówię, to jest za gościu, nie? Ale wziąłem, oni chyba Elkę dali. O, Elka. Może być, nie?
Chciałeś złożyć taki statement, że to nie jesteś ty, tak?
Czekaj.
Oficjalne przekazanie koszulki VfL Bochum dla Gregora z Twittera.
Czekaj, to ja stanę tylko tutaj.
Polkoś robi zdjęcie. Polkoś jest fotografem.
Ale powiedziałeś coś takiego chyba w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego, że gdybyś mógł jeden dzień być kimś, kogo podziwiasz, chciałbyś być Michałem Probierzem. Zaintrygowała mnie ta odpowiedź i...
Chciałbym być trenerem Probierzem, bo chciałbym zobaczyć... Powiedziałem trenerem Probierzem, bo bardzo go szanuję za to, jak mi w życiu pomógł. Nie wiem, czy to wiecie, jak grałem w pierwszej lidze, wy wtedy w Orange Sports pracowaliście.
Tak jest, ty w Wiśle Płock grałeś, to pamiętam.
Tak, i było tak, że kilka klubów się mną interesowało, ale nikt nie był w stanie, załóżmy, wyłożyć pieniędzy i zapłacić za mój transfer. No i mój taki trener, który prowadził mnie w trzeciej lidze w Bydgoszczy, tam przez pół roku, taki trener Stefaniak, znał się bardzo dobrze z trenerem Probierzem, bo pracowali razem w Lechii i chyba w Widzewie. I tam zadzwonił kiedyś do mnie, mówi, że trener Probierz już chciał mnie wcześniej do Lechii, ale temat coś tam ucichł. I potem trener był w Jagiellonii, oni mieli bardzo dobry sezon, no i siedzę sobie w domu, nie w domu, nie, w galerii byłem, dzwonię jakiś numer, nie odbieram tego numeru. Potem patrzę drugi raz, dzwoni trzeci, mówię, ja odbieram, no halo, trener Probierz z tej strony. Ja mówię, o, no i trener, no, że chce mnie do Jagiellonii i że prezes Kulesza będzie dzwonił do mojego menadżera i że mamy to wszystko. No i szacunek dla niego za to, że no to jest taki mega ważny moment w piłce, że on w tym momencie tak jakby postawił na mnie, powiedział, że chce takiego piłkarza i Jagiellonia mnie wtedy kupiła. No i dzięki niemu też, bo miałem taką sytuację w Jagiellonii, że miałem już taki kryzys, że słabo graliśmy, miałem ofertę z Turcji, chcieli mi tam, zaproponowali mi dobry kontrakt i chciałem odejść. No ale trener Probierz mówi nie, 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 no kłóciłem się z nim strasznie kilka dni, ale wyszło to na dobre. Nawet O jest.
A z nim kłótnie nie są łatwe. Nie są <laughs> łatwe, przekonaliśmy się.
Nie chcę odpuścić, nie? No i co, po miesiącu potem wróciłem, bo było tak, że wtedy zawiesili mnie na jakiś tam czas, no bo wiadomo, ja chciałem odejść. Ja powiedziałem, że nie będę trenował w pierwszej drużynie, że chcę odejść, to jest dla mnie szansa, a oni, że nie, że mam zostać. Prezes Kulesza dzwoni do prezesa Kulesza, prezes mówi, nie, ja odchodzę, on, <laughs> nie, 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 Góral. Jak chcesz odejść, to idziesz do rezerw i tam będziesz trenował. No i trenowałem w rezerwach chwilę, ale wiadomo, z prezesem Kuleszą mam też dobry kontakt, z trenerem Probierzem. No i potem okno transferowe się zamknęło. No i co, trener chyba Probierz dzwoni do mnie, mówi, Góral, no wracaj, nie? No i wróciłem, mówię, co to już nic nie mam do stracenia, nic do powiedzenia. No muszę trenować, zacząłem bardzo dobrze trenować, skoczyłem do pierwszego składu, zaczęliśmy wygrywać mecze. Mijają 2 miesiące, mega graliśmy dobrze, wygraliśmy wszystkie mecze, miałem 2 miesiące. Idę w tych pogorzałkach tam i ten Probierz mnie woła, Góral, chodź na chwilę. Mówi, wieczorem będzie trener Nawałka dzwonił, bo już powołany. <laughs> Weź, co?
Nie no, mówi serio, serio. I wiesz, ja mówię, wow. Zszedłem do szatni, do tych pogorzałek. Wszyscy tam się tak patrzą, ja nic się nie odzywam, pojechałem do domu od razu. Wieczorem dzwoni trener Nawałka, mówi, że powołanie będę i wysłał te powołanie. No i wszyscy, wiesz, dla Jagiellonii no to mega było wtedy wydarzenie, no bo wcześniej z Jagiellonii grał chyba Pazdan w kadrze, ale Pazdan już nie był w Jagiellonii, tylko był w Legii. No i ja pojechałem, nie?
A propos tych twoich kontuzji, urazów, pamiętam, że teraz Marcin Krzywicki w wywiadzie dla Futbolowni, do kanału Futbolownia powiedział, że ty kiedyś na siatkonodze złamałeś podobno nos i miałeś grać w masce.
I grając w siatkonogę, czyli w grze bezkontaktowej, złamał sobie nos, na przykład zderzając się z nogą zawodnika i później trzeba było ściemniać w klubie, że to się odbyło na treningu, bo nie wiadomo, czy nie byłoby jakichś tam kar. Dostał maskę, pamiętam, i jedyny warunek był taki, że jeśli wystąpi w meczu, pod warunkiem, że zagra w masce, no to założył tą maskę, wszedł na boisko i praktycznie w drugiej minucie zszedł do boksu i wrzucił tą maskę i mówi, że i on nie może z nią grać i gra albo bez niej, albo niego zdejmują.
Przecież ta historia z tym złamanym nosem o tą bandę to jest troszeczkę inna. Ja wam to kiedyś tą całą historię wam opowiem.
<laughs> Na razie teraz nie możesz.
Możesz Za wcześnie jest jeszcze, tak?
Jak skończę grać, to wam opowiem tą historię. Za wcześnie, no. Ale to się stało na bazie treningowej Wisły Płock. Ale to nie było tak, że w bandę się uderzyłem, tylko no coś tam było. <laughs> Jakieś było starcie.
Okay.
<laughs> To
Ale nie chcę wam tego starcia opowiedzieć, jak skończę grać, to wam opowiem.
Ale wygrałeś, nie?
No tak wiesz.
Nie widzieliśmy tego drugiego gościa, wiesz?
Załóżmy, coś było.
Remis.
Remis, no a... No i potem dali mi tą maskę, no graliśmy z Arką, taki ciekawy mecz. Mówię, nie no muszę trenerze grać, trener Kaczmarek był trenerem. Mówię, dobra, góra, ale będziesz grał, to będzie okej, jak nie, no to odpuść sobie. Mówię, nie no trenerze, chcę grać. No i zagrałem w tym meczu, w tej masce, ale no kilka minut minęło, nie no, nie widzę nic, mówię, ściągam tą maskę, wyrzuciłem i grałem bez maski.
Złamany nos.
No ale chyba zremisowaliśmy ten mecz i też dobrze się grało bez tej maski, no to... I tak myślałem, słuchajcie, ja myślałem, że to tak całe życie będzie, że wiesz, masz kontuzję kostki, dobra, kostka grasz i to tak będzie cały czas, ale potem ci to wychodzi wszystko, że wiesz, biodro ci blokuje jedno, drugie, coś cię boli, no to tak jest, to nie jest tak, że w piłce będziesz całe życie zdrowy, nie?
No, zdecydowanie.
A ty lubisz spędzać czas u fizjo na przykład, żeby właśnie...
Ja wolę sobie sam zrobić jakieś ćwiczenia, bo wiesz, leżysz u fizjo, lubię iść do fizjo, ale wolę jak mi dadzą jakieś ćwiczenia sobie na siłownię sobie sam zrobić, mobilizację, załóżmy kolan, czy kostek, czy jakichś tam innych rzeczy.
Okej.
Ja wam jeszcze powiem, odnośnie relacji życiowych.
No. No.
To jest też taki schemat, że ja poznałem w piłce, jest tak, że poznajesz bardzo dużo ludzi
Oczywiście.
i analizujesz, kto może być, załóżmy, twoim przyjacielem, bo wiesz, jak jest w piłce, jak jesteś na topie, to są wszyscy.
Tak.
Ale jeżeli chodzi o piłkę, to poznałem bardzo dobrych przyjaciół, z którymi mam do tej pory kontakt. I to nie są przyjaciół, to nie jest kilkanaście osób, to jest kilka osób, że wiem, że z nim będę miał kontakt do końca życia. Nawet to są takie już przyjaźnie rodzinne.
No i wiesz, jak to jest w piłce, jest tak, że jak poznajesz kogoś, to musisz wyczuć, nie? Czy on będzie twoim takim przyjacielem, czy to jest taki farmazon, bo dużo jest farmazonów. Ja załóżmy, jak miałem kontuzję przez kilka miesięcy, to widzę, potem sprawdzasz tych farmazonów, co wiesz, co cały czas dupę ci trują, co tam, co tam, co tam, co tam, jak grasz, jak jesteś na topie, ognie ci wysyłają, lajki ci wysyłają, wiesz, wszędzie cię pompują, tu, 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 komentarze ci piszą. No wiesz, teraz załóżmy, patrzę, Kuba Piotrowski, on z Bydgoszczy jest, znaczy on nie jest z Bydgoszczy, on jest z Torunia.
On jest z okolic Bydgoszczy, mi się wydaje chyba.
Nie, on jest z Torunia, ale gdzieś tam grał w Chemiku Bydgoszcz, no i gdzieś tam patrzę gdzieś dodali właśnie na stronie Chemika, że...
Tak? W Chemiku, tak.
Do Ludogorca poszedł, tak? Że
Nie, że wiesz, że jest powołany.
Powołany do reprezentacji Polski.
powołany, okej.
No i tam se patrzę te komentarze i patrzę tych farmazonów wszystkich, co tam się podpinają. Tak, tutaj grałeś, tu byłeś. Wiesz, jak ja takie coś widzę, dla mnie to jest mega słabe.
A foot truck kiedy był u Kuby Piotrowskiego?
No, kiedy był w trudnym momencie właśnie.
Kiedy był w bardzo trudnym momencie swojej kariery, także zapamiętam.
Tak, i słuchaj, jak ja patrzę takie rzeczy, że ci ludzie się podpinają i oni chcą przyjaźń, to ja bym tymi ludźmi normalnie karcił, rozumiesz, co chodzi, że oni chcą być, jak ty jesteś na topie, ja załóżmy teraz mam kontuzję i do mnie się odzywają ci ludzie, znaczy ja mam teraz lekką kontuzję, ale wiesz, nie jestem powołany i jakbym był powołany, to wszyscy dzwonią, ty góra, bilety, czy tamto. Mam załóżmy takich ludzi, taki jest Adnan, chłopak, który miałem z nim rehabilitację właśnie w tym Core Clinic, który mi pomógł z kolanem. I sam do niego dzwonię, mówię, mam z nim kontakt, bo tam w Bydgoszczy chcę otworzyć taką klinikę sportu dla dzieci, wiesz, otworzyć taki trening motoryczny z rodzicami, żeby mogli przychodzić na trening dla dorosłych, trening taki personalny, to będą najlepsze treningi w Bydgoszczy i wszystkich z Bydgoszczy zapraszam. I mam z nim kontakt, bo mi pomaga właśnie, jeżeli chodzi o sprzęt, co tam mam mieć i też mam tam swoich pracowników, którzy byli u niego na szkoleniach. I załóżmy, ja sam do niego piszę, potrzebujesz jakieś bilety na mecz Polski tam z Holandią? On mówi tak, chętnie przyjadę, ja mówię, szacunek, pomagasz mi, ja też chcę ci się odwdzięczyć. I mam też innych takich znajomych, z którym wiesz, jak oni, wiem, że oni chcą przyjechać na mecz, to ja sam już za pomoc, którą oni mi dali, to sam im się odwdzięczam za to. A wiesz, a wracając właśnie do tego, jak jesteś na topie, to wszyscy są, wiesz, wszyscy ci piszą, wszyscy chcą być z tobą. Jak miałem kontuzję, to zobaczyłem wtedy, kto jest ze mną, kto się odzywał, kto chciał się ze mną spotykać, kto cały czas wspierał mnie. Mam takiego znajomego, który jest wiceprezesem, zarządza, można powiedzieć, wszystkim w BMW Zdunek. Krzysiu, pozdrawiam.
Zarządza wszystkim.
Tak, i on ma też mega kontakt z kilkoma chłopakami z reprezentacji, z Gliksonem, ze Skorupem, z Bedim, z Zielem, z trenerem Michniewiczem teraz też nawiązali
W sumie
Tak, widzieliśmy
współpracę.
widzieliśmy, jaką furą przyjechałeś.
fotkę.
Także...
Tak, BMW Zdunek.
Tak.
<laughs> I słuchajcie, i to jest też człowiek, którego poznałem, ale ja widzę, że ja nie chcę z nim, wiesz, robić biznesów, czy ja nic od niego nie oczekuję, że on mi da jakiś samochód. Teraz ten samochód, który mam, to ja ten samochód kupiłem, ale on mi dał zniżkę.
No ale to widać, że to jest taki człowiek, który nie chce nic od nas, tylko on by chciał po prostu
Stworzyć jakąś relację.
stworzyć relację, że kocha piłkę, chciałby być na każdym meczu.
Okej. Dla niego to jest jakieś takie fajne
Tak, tak, tak,
Ale nie chcę tego
wydarzenie.
tak.
wykorzystywać, prawda?
I pamiętam, pierwszy raz kiedyś przyjechał na kadrę, ktoś mnie z nim poznał, no i widziałem, że to już będzie relacja, że nadajemy na tych samych falach i nawet jak ja nie gram czy coś, to on i tak przyjeżdża z całą rodziną, spotykamy się na kadrę, też przyjeżdża z chłopakami, ma mega dobry kontakt i z trenerem teraz Michniewiczem też jakieś tam zrobili coś. No ale to musisz czuć, wiesz, ja jestem takiego zdania, że też poznałem inne osoby. Jak poznajesz i czujesz, mam też takiego kolegę z Katowic i ostatnio byliśmy tam ja, moja żona i jego żona gdzieś tam na kolacji, on akurat nie mógł być, bo gdzieś był. No ale to widzę, że już nie rozmawiałem z nimi, no, nie rozmawiałem z nimi z 7 miesięcy, no ale przyjeżdżam, ja z nimi rozmawiam, jakbyśmy wczoraj rozmawiali.
Czyli ty z dwiema żonami.
Mhm.
I to jest ważne dla mnie, a nie, że wiesz, w piłce wszyscy cię klepią, wiesz, jak przyjeżdżasz tu, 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 no ale potem mijasz, znaczy kończysz grę w piłkę i już tych ludzi nie ma, nie?
Otóż to. Oczywiście. Tak, to prawda.
A fajne jest to, że jak tą relację nawiążesz, wiesz, ja też w kadrze z tymi piłkarzami wszystkimi, nie wiem, Zielu zagra fajny mecz, z tym ja mówię, tam ze Skorupem mamy grupę, piszę, nie no Zielu, ty jesteś prawdziwym piłkarzem, my tu jesteśmy, wiesz, ty tu jesteś prawdziwy piłkarz.
<laughs> Zawodnicy.
No i fajne jest to, ja sobie te życie moje analizuję, no i wiesz, zostało mi 5 lat grania, chcę dać z siebie wszystko, no ale jak skończę grać, to chcę być, wiesz, normalnym człowiekiem i znać tych wszystkich ludzi, gdzieś chcę pojechać, do kogoś dzwonię, nie wiem, jestem gdzieś w Anglii, dzwonię, słuchaj Bedi, jestem w Anglii, coś tam się spotkamy, pogadamy, wiesz.
Pewnie. Mhm.
I masz z tymi wszystkimi ludźmi relacje, z wami też się kiedyś spotkam, wiesz.
Jak najbardziej.
No,
Kurde, bardzo chętnie.
No.
ale się powiem, Góral, zrobiłeś refleksyjne.
No. Ty użyłeś takiego ciekawego sformułowania łamignat. Czy tobie, Jacek, ciąży właśnie łatka łamignata?
Nie, ja wam powiem szczerze, że ja na opinię dziennikarzy czy tam innych osób z zewnątrz, ekspertów, czasami siedzę sobie po jakimś meczu i spojrzę, jakiś tam eksperci siedzą, mówią, nie no, ten tak zagrał, tak zagrał. I to są ludzie, którzy załóżmy grali w piłkę, ale nie grali na takim poziomie, załóżmy jak tam Lewy, Zielu, Szczęsny, Glik, Grosicki. Dla mnie, jak ja bym był ekspertem, to byłoby mi wstyd oceniać załóżmy piłkarzy, którzy osiągnęli dużo więcej ode mnie i wypowiadać się na ich temat. A czasami jak patrzę w jakichś meczach, nie chcę wam mówić po nazwiskach, ale ci dziennikarze niektórzy, czy tam eksperci, co siedzą w tych garniturach, to jakie oni historie na temat, może nie historie, opinie na temat danego piłkarza przedstawiają w mediach, no to dla mnie to jest niewyobrażalne.
Z drugiej strony, no kto w Polsce mógłby krytykować Roberta Lewandowskiego, skoro nikt nie zrobił takiej kariery, wiesz?
No ale wiecie jak to jest, no w piłce jest tak, załóżmy on krytykuje Lewego, czy tam Ziela, czy tam Grosika, Gliksona, tych najlepszych piłkarzy z reprezentacji, ale potem załóżmy jak on go spotka twarzą w twarz, no to widzę, ja widziałem dużo takich sytuacji, że załóżmy dziennikarz mówi ten zawodnik słabo gra, ten go słabo gra.
Mhm.
A potem go spotykasz tego człowieka i on jest przestraszony nawet ci w twarz powiedzieć cześć, tylko on cię omija, a wiesz, o co chodzi.
Znaczy ciebie się może bać, wiesz, dzień dobry panie Jacku.
Nie.
No ale dobra, ale przykładowo, wyobraź sobie taką sytuację, że nie wiem,
<laughs>
Ja słuchaj, ja nie mam wiśnie takiego problemu, jak mi dziennikarz powie, ty słuchaj, ty źle zagrałeś, czy jakiś ekspert.
no?
Mówię, dobra, to jest twoja opinia, ale dla mnie najważniejsze jest, żeby trener był za mnie zadowolony.
Ale możesz źle zagrać. Słuchaj, no jeśli wyobraź sobie, że tych dwóch gości siedzi po meczu i robi jakiegoś tam live'a i mówi, że na przykład słabo zagrałeś, bo tak uważa, to przecież jak się spotkamy później, to ty mi nie obrócisz się w lewo i mi nie powiesz, ty, co ty o mnie mówiłeś, tylko sobie możemy o tym podyskutować, czy nie?
No ale czasami są takie sytuacje, że piłkarz się czuje, załóżmy, że dobrze zagrał, a dziennikarze przedstawiają to w mediach, nie no znowu tragedia, znowu tragedia, wiesz.
Że dobrze zagrał, tak? Mhm. No, jesteś znanym w bydgoskim półświatku gangsterem i bandytą, ale jesteś wyjątkowym gangsterem, bo robisz legalne interesy, albo przynajmniej masz zamiar robić po karierze.
Właśnie, jakie plany po karierze? Bo jak mówiłeś, że sobie zrobisz, ja myślałem, że licencję trenerską, a chodziło o tatuaż, ale właśnie jaki masz plan na siebie, kiedy zakończysz już karierę piłkarską?
No ja właśnie teraz już myślę na temat końca mojej kariery, bo to zostało praktycznie 5 lat. I coś otwieram już teraz. Za kilka miesięcy otworzę w Bydgoszczy taki trening motoryczny, trening personalny, trening dla małych dzieci.
To będzie takie miejsce, że tak powiem, inside'owe, tak? Że jakieś takie, tak jak...
Tak, to będzie takie miejsce piłkarskie, w którym będą koszulki, tak jak wy tutaj macie. Nie będzie jakieś to mega duże studio, to będzie około 100, 110 chyba metrów, czy tam 100, bo zależy, ile tam zajmie na inne rzeczy. No i otwieram to, będę chciał w przyszłości też tam pracować, się tym zajmować. No ale to będzie fajne dla mnie, bo będę, jak skończę grać, to będę mógł przyjeżdżać do Bydgoszczy, zajmować się tym. No i widzę siebie też po prostu w tym, że będą przychodzić osoby na trening, będę miał z nimi jakąś relację, będę mógł sobie kawę z nimi wypić, porozmawiać.
A lokacja jest wybrana już tam? Coś tego, tak?
Tak.
Okej.
No i obok to jest w Bydgoszczy przy ulicy Grudziądzkiej, naprzeciwko to jest takiej restauracji Czosnek Oliwa, <laughs> zareklamuję, ale obok też otwieram żonie kosmetyczny salon i żona już ma gotowy,
Mhm.
Okej.
żona już teraz otwiera. Zapraszam wszystkich z Bydgoszczy i okolic. A jeżeli chodzi, tak, a jeżeli chodzi o trening taki dla dzieci, dla dorosłych, taki trening personalny, no to myślę, że z 3 miesiące potrzebuję, żeby to wszystko.
Zapraszam wszystkich, którzy dbają o siebie. A, to szybko. To szybko.
No bo już teraz zacząłem robić tam elektrykę, klimatyzację, no ale potrzebuję czasu, żeby te wszystkie sprzęty mi przyjechały i tak dalej.
Czyli piłkarz, aktor, biznesmen, no dochodzi tych nowych, wiesz, umiejętności cały czas.
Słuchajcie, trzeba myśleć, bo człowiek w piłkę nie będzie całe życie grał. A znam bardzo dużo piłkarzy, którzy tak myśleli, że pieniądze będą przychodzić co miesiąc i się przeliczyli.
Ale poziom twojej refleksji, powiem ci, jestem zbudowany, bo tak im jesteś starszy, tym więcej o tym myślisz i to jest bardzo pozytywne.
Tak jest.
Ale teraz najważniejsze, żeby właśnie zdrówko dopisywało i żebyś załapał się do tej kadry na mundial i tam też to jest pewnik.
Nie no, na mundial to muszę jechać. Jeżeli reprezentacja chce coś osiągnąć, to ja tam muszę być.
I tego ci życzymy.
Także trenerze, bez wygłupów z Jackiem Góralskim niech ta kadra będzie.
I tego ci... <laughs> No. On zna ludzi, którzy znają ludzi, którzy mogą sprawić, że człowiek czasem ze schodów spadnie albo coś takiego.
Chociaż straszą tylko duchy.
Pozdrowienia, trzymajcie się.